I tak jak milknie dźwięk dzwonka, zatrzymaj się. Zatrzymaj się i przenieś swoją uwagę do oddechu. Zamykasz oczy, zatrzymujesz się, kładziesz rękę na swoim brzuchu i zaczynasz obserwację oddechu. To jest chwila dla ciebie. To jest chwila dla ciebie z twoim oddechem. Widzę cię, czuję cię, słyszę cię. I zacznij rzeczywiście ten oddech czuć. Jaki jest twój oddech? Jak go czujesz teraz? Jakim jednym słowem byś określiła teraz swój oddech? A może nie da się określić tego twojego oddechu jednym słowem, może to całe wyrażenie. Jaki jest twój oddech teraz? Z łagodnością, z akceptacją, z miłością i wdzięcznością do tego, że jest, że dzięki niemu żyjesz, oddychasz, funkcjonujesz. Połóż raz jeszcze rękę na swoim brzuchu i zacznij delikatnie wpływać na swój oddech, żeby go lekko wydłużyć, rozciągnąć, zmiękczyć. I weź sobie głęboki wdech i wydech. I cały czas obserwując brzuch, wdech, wydech, wdech, Wydech, wdech, wydech. I jeszcze jeden wdech i rozluźniający wydech. I trzymając cały czas oczy zamknięte, możesz podnieść lekko barki do uszu, zacisnąć i z wydechem rozluźniająco puścić. Barki do uszu napinasz i puszczasz wszelkie napięcia, wszelkie stresy, lęki opuszczają Twoje ciało, opuszczają Twoje barki, oddajesz je ziemi. Z wydechem wędrują do ziemi i weź jeszcze jeden wdech, zaciśnij barki, wydech rozluźniasz. I weź łagodny wdech, wydech, wdech, wydech. Połóż rękę na sercu, skłoń lekko głowę przed sercem i powiedz do siebie: to będzie dobry dzień. Niezależnie co się jeszcze wydarzy, pozostanę jak najbardziej spokojna.